W tym odcinku, trochę lżejszym niż ostatnie naprawy na warsztacie, chciałbym Wam pokazać stosunkowo nowy, ale już dość znany produkt na rynku audio. Ponieważ ja osobiście od dłuższego czasu szukam nowego źródła muzyki dla swojego domowego systemu audio, no sam jestem tym zainteresowany. Będzie to odtwarzacz sieciowy Eversolo D M P A sześć. Dodam już na wstępie, że odcinek ten nie zawiera żadnego lokowania produktu, po prostu ten egzemplarz, który tutaj widzicie, przysłał mi jeden z moich widzów, właśnie po to, aby go pokazać w odcinku. Przy okazji bardzo dziękuję panu Przemkowi za udostępnienie sprzętu. Bardzo się ucieszyłem, że będę mógł go sobie przetestować i przy okazji pokazać go wam, bo już od dłuższego czasu miałem na niego oko, no i nie byłem pewny, jak sprawdzi się on u mnie. Na początek kilka słów o tym, co to w ogóle za sprzęt. Eversolo D M P A sześć to odtwarzacz sieciowy, a właściwie jest to kombajn do odtwarzania muzyki. Ma on funkcję klasycznego streamera, ale potrafi także odtwarzać radiostacje internetowe, odtwarzać pliki muzyczne z wewnętrznego dysku twardego, ale również z pendrive'a czy też dysku zewnętrznego. Może on również być zewnętrznym przetwornikiem dla laptopa lub komputera stacjonarnego, bo ma gniazdo U S B C, a także może służyć jako zewnętrzny, niezależny przetwornik cyfrowo-analogowy. No i w końcu D M P A sześć może łączyć się z urządzeniami poprzez Bluetooth. Trzeba przyznać, że sporo możliwości w jednym miejscu. Jeśli chodzi o wygląd naszego urządzenia, no to jest to niewielki sprzęt, nie pasuje on do typowych klocków, bo jest sporo węższy. Na pr-, froncie mamy tylko jedno pokrętło, no oraz wyświetlacz dotykowy sześciocalowy. Pokrętło jest, jak widzicie, dookoła podświetlone na biało, sygnalizuje to włączenie urządzenia. Z przodu to wszystko, natomiast z tyłu jest sporo do opisu. Mamy aż trzy anteny do komunikacji Wi-Fi i Bluetooth. Jest gniazdo do zasilania z fizycznym wyłącznikiem, jak widzicie. Można zatem oprócz tego, że zostawić go w trybie standby, to można sobie streamer całkowicie odłączyć od zasilania, jeśli ktoś chce. Jest gniazdo ethernetowe, jest gniazdo H D M I. Tutaj służy ono tylko do transmisji cyfrowego dźwięku, nie można tutaj podłączyć monitora. Dalej są dwa gniazda U S B trzy zero typu A. Tutaj można sobie podłączyć na przykład pendrive'a lub zewnętrzny dysk twardy. Można też podłączyć sobie nawet napęd C D, taki na U S B i słuchać płyt, a nawet je ripować na dysk twardy, na dysk S S D. No i wreszcie wejście audio, wejście optyczne S P D I F, wejście elektryczne oraz wejście U S B C dla komputera. Na przykład tutaj można sobie podłączyć laptopa i wtedy Eversolo będzie po prostu zewnętrzną kartą jak gdyby dźwiękową. Są też oczywiście wyjścia, wyjście S P D I F elektryczne i wyjście optyczne. No i oczywiście również wyjścia analogowe na cinchach dla R C A oraz, co ciekawe, również na gniazdach X L R. Powiem Wam, że wygląda to naprawdę dobrze, mamy w zasadzie wszystko, co trzeba.
Jeśli chodzi o to, co jest w środku, to tutaj mózgiem sterującym urządzenia jest czterordzeniowy procesor A R M Cortex A pięćdziesiąt pięć z czterema gigabajtami pamięci RAM. Ja nie będę Wam rozbierał tego urządzenia, ponieważ no, jest ono na gwarancji, poza tym to nie jest moja własność, więc boję się trochę rozbierać. Natomiast jeśli chodzi o przetworniki cyfrowo-analogowe, jakie tutaj są zainstalowane, są to przetworniki Sabre E S dziewięćdziesiąt trzydzieści osiem Q dwa M. Są to przetworniki trzydziestodwubitowe, obsługujące do siedmiuset sześćdziesięciu ośmiu kiloherców próbkowanie w, przy formacie P C M, ale również jednobitowy D S D pięćset dwanaście. Obsługują one również sprzętowo format M Q A, również na wejściach cyfrowych S P D I F oraz U S B. No z tego co wiem, to przetworniki te montowane są dzisiaj w większości dobrych streamerów stacjonarnych, na przykład w urządzeniach Audiolaba, czy też w cenionych ostatnio przetwornikach S M S L. Nie będę się wdawał w szczegóły techniczne naszego urządzenia, można sobie o tym poczytać w opisach. Powiem tylko, że Eversolo jest nowoczesnym urządzeniem, no i trudno w nim znaleźć jakieś braki w tym przedziale cenowym. Gdybyśmy jeszcze zajrzeli pod spód naszego odtwarzacza, to widać tutaj taką zatokę na dysk twardy. Można tu włożyć dysk S S D typu M dwa, na przykład N V M E trzy zero o pojemności maksymalnej czterech terabajtów. Po włączeniu urządzenia na tym sześciocalowym wyświetlaczu pojawia się menu, zaraz zobaczymy. No i można zaczynać obsługę. Nie będę Wam opisywał poszczególnych funkcji, bo jest ich naprawdę dużo. No, obsługa tego urządzenia no, przypomina trochę obsługę smartfona. Mamy tutaj system Android. Poczekajmy, aż się załaduje. O, tutaj mamy główne menu. Urządzenie obsługuje większość popularnych serwisów muzycznych, takich jak Spotify, Tidal, Deezer i innych. Obsługuje także radio internetowe. Obsługuje technologię strumieniowania sieciowego, na przykład Tidal Connect, Apple AirPlay dwa i inne. No i dźwięk z Bluetooth jest przekazywany przy pomocy kodeka A P T X H D. Tak jak mówiłem, wewnątrz streamera można zastosować, zainstalować dysk twardy S S D o pojemności do czterech terabajtów, no i na przykład zgrać sobie nasze kolekcje cyfrowych nagrań na niego, większość, czy nawet wszystkie swoje ulubione utwory i albumy muzyczne i mieć je w jednym miejscu. Oczywiście mogą one być w formie plików bezstratnych, bo D M P A sześć obsługuje w zasadzie wszystkie formaty typu FLAC, WAV, A P E i tak dalej. Jeśli, ale oczywiście jeśli mamy je w formie też plików M P trzy, to nie ma problemu. Jeśli chodzi o obsługę urządzenia, to jest naprawdę wygodna. Zobaczcie, wszedłem w swój profil Tidala, można sobie wybrać listę startową, w tym przypadku to jest lista start, puścić sobie jakiś, jakiś utwór. Oczywiście nie musimy stać przy urządzeniu i sterować nim przy pomocy panelu dotykowego.
Można sobie zainstalować aplikację na telefon czy tablet i nawigować z niej. Działa to naprawdę znakomicie i szybko w odróżnieniu do innych konkurencyjnych aplikacji tego typu. Wiem, bo już kilka przerabiałem. No tutaj działa to niezawodnie i szybko, a dzięki funkcji Cast możemy mieć na ekranie smartfona dokładnie to samo, co na wyświetlaczu widzimy. No i sterować sobie nim wygodnie. Można również dokupić pilota, bo normalnie nie ma tutaj pilota w zestawie razem z urządzeniem. To jest, to jest dosłownie kilkadziesiąt złotych i możemy mieć takiego klasycznego pilota. Obok bardzo rozbudowanych i pożytecznych funkcji znajdziemy tutaj kilka fajnych gadżetów. Oprócz wyświetlania okładek płyt, tak jak widzimy tutaj, i słuchanych utworów, playlist czy nazw i grafik stacji internetowych, na wyświetlaczu urządzenia możemy sobie wyświetlić na przykład wskaźniki wysterowania. Zobaczcie, takie oto. Bardzo fajne, działające. Mogą być oczywiście w różnych wersjach. Tutaj mamy kolejne wskaźniki i kolejne. Są chyba cztery takie zestawy. Oraz możemy sobie również wyświetlać takie oto wskaźniki widmowe w różnych wersjach również. Takie, takie tutaj ze wskaźnikiem na dole. Także do wyboru, do koloru mogą być też takie szare. No myślę, że to bardzo fajnie wygląda, bardzo fajnym gadżetem jest. No dla miłośników wskaźników, takich wycieraczek, wskaźników widmowych, jak widzicie, też jest kilka opcji. Trzeba dodać, że obok modelu Eversolo D M P A sześć jest produkowany też model A sześć Master Edition. Nie różni się on zewnętrznie od wersji A sześć, nie ma również żadnych dodatkowych funkcji. Wersja Master Edition ma zainstalowane bardziej precyzyjne układy zegarów, czyli taktowania sygnałów cyfrowych, a także nieco inny tor analogowy, użyto wzmacniaczy operacyjnych w stopniach wyjściowych. Wersję tę można rozpoznać po złotym logo na ściance przedniej i żółtym czy też złotym podświetleniem gałki. Można ją również rozpoznać po, oczywiście po znacznie wyższej cenie. Dzięki uprzejmości pana Przemka mogłem sobie trochę poużywać w domu streamer Eversolo i oczywiście posłuchać sobie na nim muzyki. Miałem go w domu przez niecałe dwa tygodnie, no i muszę wam powiedzieć, że będzie mi bardzo ciężko się z nim rozstać. I to z dwóch powodów. Po pierwsze, obsługa tego urządzenia to po prostu czysta przyjemność. Zarówno z panela dotykowego, jak i z telefonu można go bardzo wygodnie obsługiwać, wybierać sobie funkcje i utwory, a także konfigurować urządzenie. Po drugie, te dwa tygodnie spędziłem z naprawdę dobrym dźwiękiem. Eversolo brzmi bardzo dobrze, nie jest to poziom tak wysoki, jaki osiągają najlepsze przetworniki i streamery, te naprawdę z wysokiej półki cenowej, ale tutaj jest naprawdę dobrze. Zarówno góra, jak i dół pasma jest poprawna, a i do środkowego zakresu trudno się czepiać. Nic dziwnego, bo Eversolo ma przetworniki cyfrowo-analogowe dokładnie takie same jak na przykład sprzęt Audiolaba, uważany za dobrze brzmiący.
Oczywiście zawsze można nie korzystać z wyjść analogowych urządzenia i podłączyć sobie go na przykład poprzez wyjście optyczne do cyfrowego wejścia jakiegoś przetwornika lub nawet do takiego wzmacniacza Technicsa, jak ja mam, którego już znacie, tak będę mógł zrobić. Wtedy jakość dźwięku naszego streamera będzie miała mniejsze znaczenie. Podsumowując, moim zdaniem Eversolo D M P A sześć może być naprawdę dobrym wyborem w swojej klasie cenowej. Ja na przykład bardzo no, gorąco Wam go polecam. No ma on tutaj niewielu konkurentów, głównie jeśli chodzi o wyposażenie w swojej klasie. No powstaje pytanie, czy może warto by w takim razie wybrać jeszcze wersję Master Edition. No w podstawowej wersji Eversolo D M P A sześć kosztuje nieco poniżej czterech tysięcy złotych, a wersja Master Edition to wydatek kolejnych tysiąca ośmiuset złotych. Czy zatem lepiej dopłacić? Moim zdaniem nie warto. Co prawda w recenzjach można przeczytać, że ta droższa wersja brzmi lepiej od tej podstawowej, ale no nie chce mi się wierzyć, że będziemy mieli tutaj do czynienia z jakąś radykalną poprawą dźwięku, zwłaszcza że przetworniki są tam dokładnie takie same. Zatem ja lecę zaraz do sklepu i kupuję Eversolo. Aha, ale zanim ubiorę buty, chcę Wam podziękować za obejrzenie tego odcinka. Jeśli się spodobał, dajcie łapę w górę. Ja jak zwykle bardzo serdecznie Was pozdrawiam i do następnego razu, bo muszę lecieć.